Cześć! Nagrywam odcinek po odcinku, ponieważ łapie mnie lekki katarek, <laughs> więc nie chcę, żeby mi całkiem gardło siadło. Nie chcę was zostawić bez filmu, więc nagrywamy sobie. Dobra, Don, skoro się poczuwałeś ostatnio, to wstań sobie. Weź ją nakarm, Boże, kochane, biedne dziecko. W tym odcinku zrobimy sobie urodzinki naszej Lilci. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, oby nie tak jak wesele, błagam. <laughs> Bo po prostu będzie okropnie. Zaprosimy sobie. Tylko kto zrobi przyjęcie? Nie wiem. Może ty zrób, zaproś Dinę, zaproś Ninę, zaproś Katrinę. Może Denisa zaproś. <laughs> Będzie ciekawie. Nie czytaj, tylko posprzątaj tą... Nie sprzątaj, tylko poczytaj. Ogarnij się, Boże. Nie sprzątaj. Nie, nie czytaj. <laughs> Ach, dobrze. Jeszcze raz. <laughs> Nie czytaj, tylko sprzątnij tego pampersa z podłogi, proszę, śmierdzącego. Dziękuję. I co ty możesz robić? Aha, jest czwarta, to śpi sobie. Oho, dziecko znowu płacze i znowu kupa. No ty jesteś jakaś po prostu... Masz ten szybki przelot, jak to moja ciocia mawiała kiedyś. O, Don idzie do roboty zaraz. A ty masz wszystko? Nic masz, nic nie masz. Dobra, weź sobie może wolne. Aha, bo ty też idziesz do roboty. Ale ty też nic nie masz, więc też sobie weź wolne. Weź dzień wolny, kariera sportowa. I ty też jak wstaniesz. Oho, już możesz w sumie. To też weź sobie dzień wolny, kariera kulinarna, proszę. No, wstawaj, no wstawaj. Ale czemu ty smutny jesteś, Don? Aj weź. Nie miałam na to moda jakiegoś? Mi się wydaje, że miałam, ale musiałam go wyjąć, jak mi w pierwszym odcinku skraszowało grę. Więc wtedy wyjęłam wszystkie mody. No i już go nie mam, więc... Dobrze, dzień wolny masz. Co chcesz? Barabara Uuu. Okej. Bawcie się dobrze, <laughs> nie przeszkadzam. Nie. Poczekaj na jedzenie sobie. O. A bo to jedną porcję... Ale z ciebie żona, o Boże. Dobrze. <laughs> Nie spodziewałam się tego. A, bo nic nie ma w lodówce. Dobrze, Don, weź sobie zjedz kanapkę jakąś. Ale masz żonę, mówię ci. Ona jest tak samo dobrą żoną, jak ty jesteś dobrym mężem. Don, weź tu, zwołaj ludzi. Tylko że tak, trzeba będzie chyba kupić jakieś stereo o Oliana. No jasne. Aha, dobra. <laughs> Nie o to mi chodziło, ale okej. Tryb budowania i ja bym chciała kupić rzeczy. Rzeczy to znaczy radio. <laughs> Jedno radio. I Agata, ja bym chciała... Dobra, to może nie czyść tej toalety, tylko ty weź zrób tort dla córci swojej.
Czekoladowe może być, bardzo dobre. A Donia, ty jak się ogarniesz, to wypoleruj, zostaw to. Co tam wyrzuć jest? A, pampersa, tak, dobrze, możesz wyrzucić pampersa, proszę bardzo. Cię przypilnować. Nie jedz, dobra. <laughs> Zawał. Dodaj świeczki urodzinowe i schowaj to do lodówki. Co tam dziecko? Weź nakarm. Nakarm z butelki, bo dziecko jest chyba głodne. Aha, ty idziesz nakarmić. A dobrze, dobrze, to Don nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj. Zrób, no, no idź. No. I zrób przyjęcie urodzinowe. Aha, a ty nie miałaś przypadkiem, czekaj, 3 wykwintne dania podczas jednego wydarzenia towarzyskiego. Dobrze, to tak zrobimy, musisz gotować. O, zaplanuj wydarzenie towarzyskie, proszę bardzo. Gospodarz, wy, goście, dobra, ty, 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 możesz ty przyjść i wy też możecie przyjść, synki, i ty też, i ty też. I ty, o nie, na pewno nie przyjdzie. Artysta sceniczny solo w żywienia, nikt, dobra. Rezydencja Feller w takim razie. Piękna rezydencja i gotowe. I dziękuję. I Olianę jeszcze trzeba zaprosić, żeby też była. Zaproś, weź towarzyskie, nie, zaproś do spędzania czasu. Dobra, i tyle. <laughs> Nikt cię nie lubi w ogóle, biedna. Latynoski pop, słuchaj sobie, tylko muszę sobie włączyć, oj, opcję gry. <laughs> Muszę sobie włączyć muzyka bezpieczna do transmisji. Dobrze, tak, tak, tak. Dziękuję. Słuchaj sobie muzyki. A goście gdzie są jacyś, przepraszam? Tu jest pan. O. Boże, jaki malusek. Gdzie ty masz portki? <laughs> Gdzie ty masz jakieś portki? Nie. Ty też sobie słuchaj. I zaproś do słuchania może pana kolegę. Albo nie, w ogóle dodaj do grupy go i słuchajcie sobie razem. O. Dobrze, super. I usuń go z grupy, bo nie trzeba. Usuń z grupy Werbasu. Okej, dobra. Wypij coś, opowiadaj dowcipy. Czy jak ja wypiję wodę z kranu, to się zaliczy? Dobra, już nie słuchaj, już wystarczy. Nie, nie zaliczy się. No to trudno. <laughs> Ojej, dobrze, opowiedz synkowi dowcip w takim razie. Zabawne dowcipy. Żartuj o nauczycielach. Tutaj, kto to jest dla ciebie? Aha, gość, okej. Zabawne, żartuj o paskudnym jedzeniu i ty... Przyjazne powitanie. O. Zabawne dowcipy. No i dowcip. Okej. W nastroju do flirtów w tym samym momencie. No nie. Dobrze, no to flirtujcie sobie, pocałuj jej dłonie.
Dobra, super. To Don niech sobie zabawia gości tutaj. Na przykład rozmawiaj sobie i może flirtuj to nie, ale podziękuj za przybycie. O, super, popraw humor. I tańcz sobie z nią może. A ty gotuj wykwintne rzeczy, wykwintny posiłek. Na przykład pastę. A dla jednej osoby gotuj. Dobra, już zostaw tego Dona, wystarczy. Dobra, jest. Super, do lodówki. Przyrządź wykwintny posiłek, na przykład to. To dla rodziny możesz ugotować, bo i tak nic nie ma w lodówce. Dobra, Don, weź, nie tańcz, tylko... O, no i bardzo ładnie. Dobra, i jeszcze gotuj, jeszcze raz, jeszcze jedno weź. Jeszcze jedno. O, zupa dyniowa, bardzo dobre. Znaczy, tak naprawdę to nie, <laughs> bo ja nie lubię. Ale no, pewnie ktoś lubi, więc niech będzie, że dobre. To w takim razie chyba już czas wyjąć torcik. O, Don. Nie flirtuj, Boże. Zmień pampersa. Opieka nad dzieckiem. Zmień pampersa. Proszę cię. Teraz. Natychmiast. No, spełniło się. Super i super. I teraz wyjmujemy torcik. I Don, jak już trzymasz ją na rękach, to weź... Pomóż zdmuchnąć świeczki. Jezu, czemu ja nie mogę... Dobrze, wiecie co? O, postarz Sima jest. Postarz Sim. Aha, nie ma. Dlaczego? Dobrze, wyjmij te świeczki ty w takim razie. Wyjmij te świeczki. Nie można wyjąć świeczek. Wyjmij świeczki, o właśnie. A Don weźmie malutką na rączki. Zrób głupie miny. Podejdź tutaj i ją postarz. Dobrze, nie możesz. To postarz ją w pokoju. O Boże. No nie. Dziecko, opieka, postarz. A, ostrożna! Ci simowie lubią, co już znają, potrzebują więcej czasu na oswojenie się z nowymi przeżyciami, miejscami i simami. Okej, to ty chyba masz charakter po mamie, a nie po tacie. Pokaż się, o Boże. Boże. Pokaż się mi. Ale ty masz ocyska. Dobrze, i co ty możesz w takim razie? Możesz sobie zjeść coś? A, bo my nie mamy tego. Dobra, wiesz co, zakończ już to. Bardzo, bardzo ładnie się bawiłaś i bardzo fajnie było.
O, jak charyzmę sobie wbiliście. I co wy możecie z nią robić? Bo ja... To jest coś nowego dla mnie, bo jest w ogóle nowa grupa wiekowa, która już dawno pewnie doszła, ale ja nie ogarnęłam <laughs> standardowo. Przyjazne. Pogawędka. Nie. Inaczej. Przyjazne aktywności. Baw się w akuku, oglądaj, czytaj książki dla małych dzieci. Dobra, wiesz co, Don, to weź... Aha, no tak, ty się zsiusiaj, no. Aha, bo... Wiesz co? To inaczej. Dodaj świeczki urodzinowe. I schowaj to. Jak tego nikt nie zjadł, to ten... To trudno, ich strata. Aha, bo to jest zabawka z naszego pokoju w ogóle. Proszę mi to sprzątnąć. Dobrze, a ty nie wyrzucaj śmieci. Tylko w ogóle wiecie co? Wyjdźcie wy może z tego domu wszyscy. Tu. Wszyscy. I ty też. Boże, bo ty głodna jesteś. O nie. Dobra, nie, zanim ty tu przyjdziesz, ja cię wezmę tak. Dobra, move objects. Ktoś w ogóle sofę dostał? Z jakiej racji? Co to za sofa? Okej. Nie mam pojęcia, skąd ona się wzięła. Okej, w porządku. Ja chciałam... Oj, mam te testing, cheats. Czemu ja mam... Caps lock. Testing. Aha. Testing cheats. On dzisiaj jest tak nieogarnięty odcinek, że jak ktokolwiek to obejrzy, to będzie super. Czy ja mogę cię teraz wziąć? Nie ty, nie ciebie. Nie mogę jej wziąć łapką? Dobrze, to wyjdź sama. Agda, o Boże. Weź ją na ręce. Nie, dobra. Stop. Podnieś ją. Nie czytaj, podnieś ją. Nie idź. Podnieś ją. I idź tutaj. Posadź tu ją i ty tutaj. Dziękuję. I widzimy się, jak przebuduję chatkę troszkę. No więc domek się znowu powiększył. Już wam pokazuję wszystko. Dokupiłam dziecku naszemu troszkę zabawek, żeby miało. Miała tylko jedną grzechotkę, więc aha, ten, to już widzę, że to muszę przestawić gdzieś, bo będzie mi zasłaniało. Tutaj zmieniły się kanapy. Dodałam, aha, powiększyłam kuchnię, dodałam stoliczek dla dziecka. Zmieniłam totalnie łazienkę.
Łazienka jest, mamy łazienkę jak człowiek w końcu, to jest niesamowite. Dodałam tutaj biurko, w ogóle dobudowałam tutaj to pomieszczenie. I teraz tutaj będzie sypialnia Dona i Agatki, a tutaj będzie sypialnia dla następnego dziecka, slash jakiś gabinet. No zobaczymy, jak tam wyjdzie nam sytuacja z drugim dzieckiem. Dajcie znać, czy byście chcieli w ogóle w tej rodzinie drugie dziecko. Ja się jeszcze zastanawiam, szczerze powiem. <laughs> Nie wiem, jak nam z tym pierwszym pójdzie, nie wiem, jak tam dacie znać, co z Donem, no bo jak Don się będzie zachowywał, jak się będzie zachowywał, no to drugiego dziecka raczej nie będzie. No chyba że Agata stwierdzi, że nie wiem, chce mieć z nim dziecko, to może drugie dziecko naprawi związek, no cokolwiek, nie wiem. <laughs> No to tak, dziecko głodne, Don wsadzi dziecko tutaj. O, daj pierwszy raz kaszkę. Może pierwszy raz to może, nie wiem. O, kaszka ryżowa, proszę bardzo. A ty idź, weź prysznic w swoim nowiutkim prysznicu, w swojej nowiutkiej łazience, a przyjdź sobie, zobacz, jak nam dziecko dorosło. Czy ty możesz dać temu dziecku kaszkę? Czy nie bardzo? O, zbożową owsiankę. Don. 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 Agata. To ty jej daj kaszkę. Ale wy macie problem. No czemu ty nie chcesz? Wnieś do środka. Daj jej kaszkę. Kaszkę jej daj. Jezus Maria. Niech to dziecko zje coś. Przecież. Boże, jakie śmieszki. <laughs> Dobra, i co, najadłaś się? No mniej więcej. Dobra, to weź wytrzyj ją. Możesz ją wytrzeć? Możesz ją wytrzeć? Opieka nad dzieckiem. Umyj, o. Dobra, i co? Skwar, dobrze. Weź ją, połóż spać, o. A Don, czemu ty, Don, śpisz? Ty wiecznie śpisz. Jak nie żresz, to śpisz. Weź ty się. Chcę śpiulkać. Nie, nie wytrzymam. Don! Co ty robisz? O! <laughs> Mój Boże! Don. Agata. Ale to jest twoja przyjaciółka. Weź, idź do domu. Don, co ty odpieprzasz?
To ty flirtujesz! To ty flirtujesz! No tak mi się wydaje, że musisz iść. O matko. Agata, dobrze, weź. To ty z nią flirtowałaś? Jesteście oboje nienormalni, przysięgam. Dobra, weź. Daj jej mleko może. Obudź ją i idź. Zostaw ją, nie rozmawiaj z nią. Idź spać, daj mi spokój. A ty nakarm dziecko i też idź spać. Mój Boże kochany. Dobrze, więc kończymy. Ty idź stąd, a ty idź spać. Ty nie możesz tu spać. Nie, ja wychodzę. Ja wychodzę. No weź, nie wygłupiaj się. Dobrze, idź się zdrzemnij w takim razie. Na kanapę, Agata, na kanapę. Ja kończę, bo już gardło mi dzisiaj siada. Już moje gardło ma chyba dosyć. Jakiś katarek mnie łapie, bo oczywiście przed świętami zawsze trzeba się rozchorować standardowo. Więc ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Były urodzinki, było bardzo sympatycznie. Dajcie mi znać, co z tym Donem. Z racji tego, że im się teraz pogorszyły te relacje, to myślę, że jestem bardziej skłonna do pomysłu, że Don będzie flirtował jednak z tymi kobietami. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Także dajcie znać. Widzimy się niedługo. <laughs> I wesołych świąt, tak, i wesołych świąt, bo chyba przed świętami już raczej odcinka nie będzie. Także trzymajcie się, buziaczki. Mua. Hej!